No uznajmy, że on się teraz przywita. O kurde. Nie, pan mi drży.
Ale, ale...
Kurde.
Muszę cię szukać.
Gdzie ty jesteś? Poczekaj. Latarką muszę świecić. Tu jest troszeczkę jasno, więc wziąłem na razie taki łatwy tryb.
A ty jesteś na górze statku czy na dole?
Na samej górze.
A zabiję, zabiję go, zabiję go. Jest, tylko ciebie muszę.
Na szczęście, że Ryhybowi nie działa mikro, bo tak to by pewnie ci podpowiadaj.
Ty jesteś.
Podpowiadał. Ej!
Ej, ty jesteś chyba na górze, bo ciebie się nie da znaleźć.
No jestem na samej górze. Ty, ale mi, mi, ale mi...
No a jak ja mam się tam dostać? Ja tam nie wejdę.
Na sam tył musisz.
Nie, jak tam wejść na tę górę?
A gdzie ty jesteś z tyłu?
Tak?
Ty z tyłu jesteś?
No jestem na, jestem na samym dole.
Na samym dole? A, spoko, spoko, dobra.
Kurna, no nie mogę wejść. Gdzie? Nie wiem, jak wejść na górę.
To ja na sam dół idę, Boże, ale mi pan drży. No to idź, wyjdź, wyjdź z tego samego dołu.
I, i...
No chodź tutaj do mnie.
Jestem w środku, na dole. Aha, to trzeba przejść przez dół i na górę.
No chodź tutaj do mnie, Boże.
Tak?
O, widzę cię, ale ja, twoje ciało widzę. Tutaj byłeś. A jak ja... Jak ja mam teraz się... Jak ja mam teraz się... Jak ja mam teraz się na górę dostać? A nie, dobra, już wiem.
Kurde!
Upadnij oprawcę.
A!
A!
Gdzie?
No tutaj!
O!
Kurde!
Jest!
Ale to straszne.
Wiem!
Ale zasiusiałem się. A żartuję.
O! Ho, ho, ho.
Żartuję. Żartuję.
Ja nie chcę być oprawcą, że się mnie zabić.
Ryhyb, trzymaj się mnie, Ryhyb. Trzymaj się mnie.
Zabijcie mnie, bo ja nie chcę być oprawcą.
Yy, masz być.
Nienawidzę być oprawcą!
Musisz być oprawcą.
Gdzie się zrespiłem? Ja się w łazience respiłem.
W łazience?
A, nie! Ale się, ale się zestrałem. Ale się zestrałem.
Dobra, teraz ty.
Ale się zestrałem.
Ej, powiedz, powiedz, gdzie są twoi.
Yy, dobra, powiem ci, gdzie jest. Ten, ten gościu jest na samej górze. Ten Miki. Miki jest na samej górze. Wiem, Ryhyb on się nazywa. Ej, ej, czemu tego? A, bo go zabiłeś. Koniec? O, szkoda. Dobra, to zrobimy teraz oprawcę, tylko że ja będę oprawcą. Zrobimy oprawcę, nie wiem ile. Zrobimy oprawcę. Zrobimy oprawcę tego. Oprawcę cztery, jeden. Jedynkę.
No dobra. Tylko ja nie będę oprawcą, tylko niech ten typ będzie chociaż. Dobra, dawaj piątkę. A mnie jeden, piątkę do, robimy?
Jedynkę!
O nie, piątkę.
Kuźde, piątka wygrała.
Dobra, nie będzie piątka.
Ale tam jest strasznie jasno. Jaśniej niż na statku. Dobra, Ryhyb, trzymaj. Nie, Ryhyb nie gra, to ym, ten Miki niech będzie tym oprawcą. Idę się.
Jak chcesz być... Dobra. Weź ustaw na cztery, o, e, on jakiś dark dołączy, to on będzie oprawcą. Weź ustaw na cztery rundy. <coughs> Na cztery ustaw na razie.
E, jakiś dar dołączył Miki odszedł. Dobra, gramy?
Na cztery rundy czy na dwie tylko?
Poczekaj. Cztery.
No, dobra.
Trwa dołączenie.
Tak, ja... Ale ten Miki dołączy się.
No. O, pewnie go wywaliło, jeszcze je jeszcze dołączyć. Ale ja ładnie wyglądam. O, dobra, dołączył. Graj.
Tak.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie. O, patrz, mam, mam przedostatni największy sto dla was.
Dobra, gramy.
Okej.
Eee.
Okej, poczekaj, tylko nie zaświaty, żartownisie.
Dołączysz do mnie, czy co?
Nie. Rzeźnicy, wykręty, wykręty, ładnie wyglądacie.
No dobra.
Żartuję, nie. Fantasty, fantasty.
O, ten fajny, ten fajny strój mam.
Dobrze, to będziesz taki. Mi też się podoba taki, taki kurde. Flaki, nie, flak. Jestem oprawcą, jestem oprawcą, hu, hu. I was zabiję, i was zabiję. Już. A!
Wow!
A! A! A masz! Było szybciej. Mów, gdzie oni są, gadaj. Ej, no gdzie oni są?
O. Jeden chyba jest na samym dole, a jeden jest na samej górze. Teraz za tobą! Za tobą! Za tobą! Jeden jest na samym dole.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję za podpowiedź. Na samym dole?
Tak.
Czyli nawet tutaj?
Yy, no, jeszcze musisz chodzić. Tak. No jeszcze na dół.
Nie da się już niżej.
I tu, i tutaj, tu! Za, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Do tyłu.
Gdzie?
I tu, i tu po prawej, po tych drzwiach. Tu, i tu jest, i tu jest.
Jest! Dobra.
Hmm.
To ten Miki chyba ostatni został, ale nie wiem. Ostatni został, ale nie.
Zagramy później do deathmatcha?
Dobra. To ten Miki chyba został ostatni.
Jakiego? Jakiego zagramy?
Um, Hard Ace Parkour.
Daj.
On jest fajny.
Ale parkura czy normalnego deathmatcha?
Albo takiego deathmatcha mojego fajnego.
No dobra. Tego, co nagrywaliśmy kiedyś?
Nie.
Gdzie tego? No właśnie.
To ty wybierzesz.
Co?
To ty wybierzesz.
Dobrze. Spokojnie, ja wybiorę.
Gdzie jesteś? Ja jestem na samej dole, na samej górze.
Na samej górze jesteś?
Gdzie jesteś? Jestem na, jestem na samej górze.
Zbliżam się powoli. Zbliżam się i to jak? Zbliżam.
<laughs>
Dobra, gadaj, gdzie oni są.
Mm. E, za tobą!
Gdzie?
No
Ale się wystraszyłem! Ale się zestrałem.
A jeden!
Tam gdzie wcześniej?
Jeden jest na samej dole, na, na samej dole znowu.
Przy, re przy recepcji?
Oni są na samej dole, kolejny jest na samej dole.
To tylko jeden, ten Miki.
Tam gdzie ty byłeś, tam gdzie ty byłeś.
Tam gdzie w, ty w tym samym miejscu?
Tak.
Nie, go tu nie ma.
Czekaj.
Coś widziałem!
Czekaj.
Coś było chyba!
Widziałeś go?
Coś tu było.
Widziałeś?
Nie, chyba nie. Z widy może.
Tak, muszę dokładnie zobaczyć, gdzie to jest. Nie, to... Ale tak, tak podobnie, że to na samym dole.
No nie ma go na samym dole, zesram się.
A to może tam idź, a tam idź.
Nie ma go też.
A, a tam, bo ja nie wiem, bo tam pokazuje, że na samym.
Tutaj, wiem, że tutaj na bank operowali Michaela. O na tym tym. Operowali.
O, jest.
O, jest! O, coś się zaczęło palić. Mam osiemdziesiąty level. Jeszcze raz kogoś zabiję i będę miał osiemdziesiąty pierwszy level.
osiemdziesiąty pierwszy raczej.
osiemdziesiąty pierwszy. Zaraz będę, za dwadzieścia, za dziewiętnaście leveli będę miał.
Ej, dzisiaj miała być u mnie w klasie kartkówka to i test.
Ja ciągle się w tym samym miejscu respię.
Kartku, kartkówka i... O, a ja jestem na samym dole, na samym. O, to gościa od razu ten.
Bo tam... A, tu jest jeden ze mną. A to ja się ukryję tak, że ty mnie nie znajdziesz.
Znajdę cię z... Ej. Tam są otworzone drzwi, czyli gościu tam weszedł. Gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Przecież gościu tu weszedł.
Ja jeszcze żyję.
Ej, ale gościu tu weszedł i go nie ma.
Mogę ci tylko podpowiedzieć, że jestem na samej, na samej górze.
Ej, ale... Y, gościu ma tego, pendrive'a. Kurde, weszedł do tych drzwi chyba... I go tu nie ma. A nie, to chyba nie... Ale... Te drzwi były otworzone. To właśnie się dzieje.
Ej, jest jakiś nowy tryb Ardo straszny krok, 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 po kroku, coś takiego.
No wiem.
A co to za tryb? Skąd to wybuch był? Na samej górze jestem.
Na samej?
No.
No. Już do ciebie idę. Bo tutaj gościa nie ma. Jak się przy...
Masz mało czasu.
Zesrałem się. Na samej...
Masz jeszcze pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć sekund tylko.
Na samej górze ciągle jesteś?
I pięćdziesiąt dziewięć sekund. Mówię, że jestem na samej górze.
Tak.
Jeszcze pięćdziesiąt sekund masz.
Muszę was zabić te pięćdziesiąt sekund. Gdzie wy jesteście? Ej. Nie żartuj się ze mnie. Gdzie ty jesteś? Nie żartuj! No oszukałeś mnie, nie jesteś na samej górze.
Jestem, tylko się ukryłem.
Ale jak? Gdzie się ukryłeś? Tutaj nic nie ma.
Dziewięć
A ja się teraz muszę ukryć. Kryję się, ukryłem się.
sekund. Jest.
O, polują na mnie.
Nie no!
Jest!
Naprawdę! Naprawdę! Co się stało? O co chodzi? Zrobimy jeszcze jedną taką...
Ale dobro, ale dobro, ale dobrą kampę miałem.
Ty gdzie ty się ukryłeś? Nic cię nie widziałem.
Bo każę ci, tylko mnie nie zabijaj.
No nie, zabiję cię od razu, jak cię zobaczę.
No to właśnie.
Będę od razu na ciebie polował. No już mi zaczął, zaczął pad drży.
Jest, jestem na... Jesteś chyba na samej górze.
O, ja też mam dobrą kampę. To jak dobrą?
A na samej górze czy na samej dole?
Na samej górze.
Nie. Ja myślałem, że spadnę. Jest, się rozumiem.
Ale się zesrałem.
Właśnie o tej kampie mówiłem. No tylko to zarąbiste.
Bigo! Bigo! O, gościu jest chyba na...
Jest! Jest ten ostatni.
Właśnie nie umiem ci tego wytłumaczyć. On jest przy recepcji. On jest na samym dole w recepcji. Tam będziesz miał takie drzwi do...
No ale to jest na samej dole czy na samej górze?
Na samym dole.
Dobra, to idę.
I tam, gdzie jest recepcja, to są takie... Prze... Przejdź przez nią, są takie drzwi, on tam jest. W recepcji.
Jezu, już życie mam. Ja muszę się kryć. Dobra.
O, źle, źle idziesz. W recepcji, mówię ci. No tutaj, w tych, w tych drzwiach, no.
A tam. A widzę go, widzę go.
Idę do ciebie. No strzelaj w niego. No. No jeszcze jedna runda, chyba.
Ja wygrałem.
Ale or...
O, o, o dziewiętnasty level dołączył.
No to nawet dobrze, będziesz miał trudniej do zabicia.
Ja. Jezu.
O, też masz szalel.
Mm. A ja tylko miał więcej. Kurna. To pewnie dwóch na samej dole, dwu, dwu, dwóch na samej górze. Znaczy widzicie.
Nie, trzech na... Jeden na samym dole, trzech na samej górze. Tak zawsze jest. Kurde, mam inny strój, mam ten taki w bluzie, a ty takiego nie.
Ty jesteś na samej górze, nie?
Tak. O, i już mi pad drży.
Bo ja się zrespiłem na środkowym.
Już mi pad drży. Już mi pad drży.
Dobra, to idę na sam dół. Ja idę na sam dół.
Tak? Po co?
No, zabiję jednego.
Tak, fajnie.
Drugiego.
Kurde. Jestem tylko ja i Dark.
Gdzie jest trzeci?
Nie wiem.
Na samej górze, nie?
Chyba tak. Tak, na samej górze.
Zaraz się zawracam. Wiedziałem, że będzie dwóch na samej dole. Tak przeczuwałem.
O, ale się przestraszyłem. Myślałem, że to ty, a to gościu jakiś.
Bo się pewnie przestraszyłeś, nie?
No, przestraszyłem się i to jak? Ale jest gościu stąd poszedł.
Dobra, zdjąłem tylko Darka i tylko ty zostałeś. <gasps> Widzę cię.
Ej, ja nie mogłem się ruszyć. To było nie fair troszeczkę. Nie mogłem się ruszyć, rozgrywka.
Już wygra...
Nie, runda?
Ile już rund wygrałem?
Nie wiem, dwie dopiero, czy tam trzy. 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 Nie, dwie, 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 dwie.
Ej, my robimy normalnie live'a.
No znaczy... Y, y, zaraz pewnie po tej rundzie skończę to nagrywać. Albo nawet teraz.
No dobra.
Bo długo, długo.
Coś robię.